Yo, cześć, siemanko, z tej strony Papelo Flamelo, witam was w pierwszym filmie z Smoq Games dwadzieścia dwa. Dzisiaj sobie zaczniemy właśnie tutaj tą grę, ale żeby dobrze zacząć, trzeba otworzyć jakieś paczki, dlatego muszę, musimy wpisać kody. Y, Ja za... Nie no dobra, nie będę, nie chcę mi się robić cięć, y, dlatego w- zobaczę kody i wpiszę. Y, Już chwileczkę. Tu miałem zapisane kody. Dobrze. New app. Na dwadzieścia pięć tysięcy coinsów. Kolejny kod to Pack Start. Na paczkę osiemdziesiąt cztery plus, bardzo fajna paczka. Start i Daily zostało. Dobrze, chowaj się. No nie schowa się, no. Daily. I proszę, mamy tutaj zrobione to. Teraz sobie właśnie te paczuszki otworzymy. I zagramy sobie drafta, no bo aktualnie to jest... No halo. Czy to jakoś schować? Dobra. Tak, trzeba schować, okej. Mm, otwórzmy paczki. osiemdziesiąt plus pack. O, i pierwszy Team of the Week. To be- mamy pierwszego bramkarza, Lafont osiemdziesiąt dwa. Bardzo fajnie. Ile on kosztuje? cztery tysiące. Mm, mo mogło być lepiej. Kolejna paczka osiemdziesiąt jeden plus i tutaj, tutaj nic nie trafiamy. Cho chociaż Areola, on może być warty z jakieś y, pięć tysięcy. No, pięć tysięcy Areola, proszę. Y, wystawmy go za tą cenę. Pyk. I teraz osiemdziesiąt dwa razy osiemdziesiąt dwa plus. No i tutaj trafiamy Ogbonnę. Chyba. Nie, to jest Romagnoli. Romagnoli raczej nic nie warty, nie będę nawet sprawdzał. I osiemdziesiąt dwa plus, a tutaj no nic raczej dobrego. Cho Rashford! Bardzo dobry traf na początek. dwadzieścia osiem tysięcy aż? No i pokczam. Kolejna paczka i tu kto to jest? S O. Uuu, ale się nam tworzy zespół z Premier League. Teraz sobie proszę, że lepiej by było chyba tego Team of the Weeka sprzedać. No i jeszcze Kyle Walker, no pa! Kyle Walker, ile on jest warty?
Dwa, też dwadzieścia tysięcy, no ja cię kręcę, muszę jak najszybciej z rynku transferowego ściągnąć. O, już się sprzedał, no niestety. Będę musiał yy, kupić jakąś kartę. Zobaczmy tutaj. To się tu dawało. Premier League. Na bramce oczywiście. I na bramce taki... Ile to kosztuje taki Kasper Schmeichel, dajmy. I Jordan Pickford. No, sześć i pół tysiąca za Pickforda. Mogę tyle zapłacić. Niepotrzebnie w zasadzie sprzedawałem tamtego Areole, no ale niestety. O, i tutaj dostałem jeszcze kolejne paczki. Bardzo fajnie. Całkiem sporo tych paczek i może, może dzisiaj nam się uda nawet wykonać jakieś zadanie yy, w sezonie pierwszym. Otwórzmy tutaj te paczki. Zobaczmy, co tutaj będzie. Pięć, mam już pięćdziesiąt trzy tysiące. Yy, jakby wyglądał mój... Nie, to nie tu. To tu trzeba wejść i w skład. Na bramce oczywiście Jordan Pickford. Zagrajmy formacją cztery pięć jeden. cztery pięć jeden tu jest. No tutaj wiadomo, Harry Maguire. Tutaj możemy w sumie dać tego Romano, Romagnoliego. Kyle'a Walkera. A tak to się nie da. Niestety. Czy muszę się cofnąć? Tego wyrzucić. Tutaj wrzucić teraz Walkera właśnie. O. I na prawą obronę ten Conti. No tutaj musi być ten Forrest, bo inaczej nie widzę tego. I Marcus Rashford, proszę bardzo. I na S P niech będzie ten Biswar, czy jak on tam się nazywa. W sumie szkoda. O, tu mo, tak to się robiło przecież, no ja cię kręcę. I jako napastnik będzie musiał grać na razie Sanabria. Na razie taki zespół początkowy może być, ale mamy właśnie te paczki. Tutaj są cztery paczki, bardzo f-, o, Strakosza, on może być warty z dwa tysiące, tak myślę. Yy, no, troszeczkę mniej. Ja bym potrzebował jakiegoś napastnika z Premier League, ogólnie kogoś z Premier League na napad albo na środek pola. No niestety takie, takie osoby na razie nie trafiamy, ale osiemdziesiąt jeden plus paczka może coś. Anglik, C L S to będzie Chilwell. Chilwell raczej mi się nie przyda, chociaż może na tę lewą obronę by poszedł i Walker wtedy, ale to bym musiał jeszcze mieć środkowego obrońcę z Premier League, a na razie trafiamy znowu, o, Alex Telles, osiemdziesiąt dwa, czyli mamy już coś tam powoli się tworzy, pięć tysięcy.
Może być. Tak jak teraz mówiłem, na, tutaj raczej nic nie mamy. Yy, musimy, teraz sobie zrobimy drafta. No, żeby zarobić jakieś tam kasę ewentualnie. Bierzemy z Premier League, no to... Kurde, był De Bruyne, nie zauważyłem go. No dobrze, teraz weźmiemy Sona, bo pod Premier League idziemy. N'Golo Kante. Zidane dziewięćdziesiąt jeden. No teraz wezmę tego Kowadzi-, Kowacicia, chociaż w sumie mogłem wziąć Modricia, wtedy byśmy zrobili jakąś hybrydę, ale niech już będzie Lakaka. Niech będzie ten Danilo, Ruben Dias, yy, Maguire, Jerzy Dudek, bardzo fajny. Bardzo fajnie. O, Oblak będzie na ławce pod ocenę ogólną. Środkowy obrońca to nie. Chociaż jakbym to tak zrobił, to mam sto osiemdziesiąt osiem zgrania. I na razie powiem wam, fajnie wygląda ten draft, bardzo fajnie. Milito, jeszcze jak poukładamy ławkę, to, to będzie dużo lepiej wyglądać. Teraz jakiś Neymar, Nemanja Vidic na S O zamiast tego Silwy i Silva wtedy tu na P O wskakuje. Kogo by tu wziąć? No niech będzie ten Suarez pod tą ocenę. Kurde, a w sumie Sterling mi dał tylko tą ocenę. Niech będzie Natale i Leo Messi. Proszę Państwa, możemy zrobić coś takiego. sto osiemdziesiąt osiem, a ja jeszcze nie pokładałem ławki. To ze sto osiemdziesiąt dziewięć może być, ale raczej, raczej nie będzie tego sto osiemdziesiąt dziewięć, tak coś czuję. Coś tu jeszcze można zmienić? No raczej nie, nic nie można. No tyle. No więc teraz jakiś by się przydał Pochettino, niech będzie. No i jedziemy z tym koksem. Trzeba rozgromić boty. No bo na online się nic zwykle nie wygrywa. No i Borussia Dortmund, pierwszy zespół. To będzie takie... Ostatnią paczką, jaką otworzymy, będą, będzie paczka właśnie za ten draft. Czy nie wiem, czy my go w ogóle wygramy. I oczywiście nie wygrałem tego draftu standardowo. Tutaj się cofię tak. Kliknij po nagrodę. Same silver packi, więc tego nie, nie będę wam pokazywał, więc ja się z wami żegnam. Cześć i nara.